I ktoś, kto dla mnie coś znaczy, wcale nie musi posiadać tak zwanego tytułu. Podziwiam i nadal chylę czoło przed pięknymi umysłami, które podnoszą moją własną godność do rangi człowieczeństwa. Kreatywnym myśleniem wyróżniało się w świecie nauki, sztuki, techniki, a także polityki wielu naszych wspaniałych rodaków, wielu konstruktorów, strategów i taktyków. I nieważnym jest to, czy był kobietą, czy mężczyzną. Nawet wstydzę się, że na uczelni byłem profesorem. Ale taki był wymóg pracy w szkolnictwie. Awans i odpowiednie minimum kadrowe tak zwanych samodzielnych pracowników naukowych, no bo aby był kierunek studiów, aby był wydział. Jan Głuszak na przykład musiał opuścić krakowską uczelnię, bo był ekstrawaganckim wizjonerem. Będąc architektem, projektował utopijne, zdaniem akademików, miasta przyszłości, budowane ponad chmurami, ponad 10 kilometrów. Chciał oderwać ludzkość od kaprysów aury, skutkującej czasem kataklizmami. Wieczne słońce. Myśl tę, jakże awangardową w skali świata, obśmiewano, a jego rysunki zachwyciły mnie od pierwszego kontaktu z jego myślą. Uważał bowiem, że to myśl twórcza projektanta, futurologa, a zapóźniona technika winna za tą myślą podążać, a nie tkwić drepcząc w miejscu z powodów czysto merkantylnych. Innym <laughs> cudakiem dla archeologów jest pewien geolog, Polak, który udowadnia, że przed Egiptem, Grecją i Rzymem, właśnie jeszcze przed potopem, istniała na naszej ziemi cywilizacja techniczna, po istnieniu której pozostało po potopie wielu artefaktów w kamiennej architekturze tej monumentalnej, bo inne zmyła 300-metrowa fala, którą wywołał grad meteorytów z kosmosu. Na szczęście tym umysłom i im podobnym nie grozi los, jaki spotkał Giordano Bruno. W dobie internetu i komunikacji natychmiastowej na całym świecie może się rodzić wiele innych, niemożliwych dziś twórczych idei, ale przyszłość zbliża się bardzo szybko i na przeludnionej planecie na pewno zrodzi się technika i inne nowe rodzaje energii, realizując dziś dla nas to, co niemożliwe.